Hej, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek, miło was gościć w kolejnym odcinku z Phasmophobii, a są ze mną Agnieszka i Tomek.
Jestem!
Jestem, intro.
O intrze!
Tak, i witamy was, wszystko się zgadza, e, i
Wszystko się zgadza.
<laughs>
witamy was oczywiście w kolejnym odcinku z Phasmophobii, także nie przedłużamy, dajemy ready, mapa oczywiście randomowa, dzisiaj Aga dała itemy, bo ja nie mam w ogóle pieniędzy ani nic, będę musiał chyba solo pograć trochę.
Nie mam pieniędzy.
Tak, i zobaczymy co i jak, także startujemy. O, Hetfield.
Solo, solo.
O, nice.
A ja wam oczywiście przypominam o zostawieniu łapki, komentarza, subskrypcji. Wpadajcie na socialki, linki macie oczywiście w opisie.
Ostat...
Tak, wiem, Tomek. W opisie do filmu. Wpadajcie do Dagi i do Tomka. I komu dziękujemy?
Wspierającym.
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 <laughs>
Tak, chciałem to, chciałem to powiedzieć, ale jak skończę, że to jest ostatni odcinek, kiedy tyle na Agę czekamy najprawdopodobniej.
Ja też. No ja. No.
Aha.
<laughs>
<laughs> Wow.
Także... <laughs>
No tak jak... O Boże, co za aparaty.
To ty brałaś.
No, nie zauważyłam, że to są te... O Boże.
Są te chyba podstawowe.
Kurwa, do wora tej.
No pięknie.
Oh well.
Dave Averly jest naszym duchem. Paraboliczny mikrofon, Witness Ghost Event i zdjęcie ducha.
O to to.
Ale to jest ta fajna mapka w miarę.
Nic nie pamiętam, ale buja.
Ty, ja się tą czołówkę włączało?
Gdzie są te korki?
T, T.
Nie pika mi.
T, musisz dłużej.
Pikami w garażu są.
A zobacz, czy na ekranie, czy mnie widać. Moją
Jezus Maria, jakby ktoś
Czekaj.
kamerę.
naprawdę te czołówki używał i patrzył.
Poczekaj.
No my oglądamy.
Kość jest w pierwszym pokoju.
Ty, czemu T nie działa?
No właśnie. A czekaj, zobacz, czy rejestrowałem kamerę.
A to nie są te słabe?
A może to są te sła... Dobra. Ty, bo mi też nie działa. To już są te gorsze, rozumiesz?
Eee,
Nie, nie, nie działa, Aga, bo, bo nie działa.
Ouija nie ma.
Czekaj.
Może w domu?
Działa Aga, bo nie działa. Mhm.
No, działa, nie działa, mi też nie działa.
Freezing.
Masło maślane.
Freezing.
Gdzie masz freezing?
Na wejściu? O, kość.
No, mówiłem, że w pierwszym pokoju jest.
A, nie słyszała ja.
Gdzie ty masz freezing?
Tu mi chucha cały czas.
Ale... To nie jest...
Ale mi chucha.
Ale to nie jest freezing.
Oni to nie chucha. E, tutaj e, kuchnia.
Bip, czy tam?
Tak.
No to tam pewnie będzie duch.
Albo kibel.
A to jest kitchen.
Albo kitchen, albo kibel.
Ale tu jest więcej stopni, Aga, niż w przedpokoju.
No to co? Chyba że tu całe łazi.
Tutaj mam sześć pięć.
<clears throat>
Nie widzę nigdzie ukryte. Nie wiem, jak tutaj było z tymi.
Tu jest osiem.
A co ja jeszcze wziąłem?
Tu, tu mi miałam ten y, R M F-ku.
A, wziąłem bikajkę.
Mam siedem.
A tu weź sprawdź.
osiem i pół, jeszcze cieplej. Że zrobiła tam temperaturę.
Trzeba chwilę zaczekać, aż się temperatura wszędzie.
<laughs> Dobra, ja idę po
sześć.
osiem,
stafy.
osiem.
siedem.
Dobra, sześć, pięć jest w kuchni i na przedpokoju jest pięć, osiem.
Dobra.
Tu jest sześć stopni w tym. pięć, dziewięć.
Boże, co to za kamera?
Kran się włączył.
Jest M F K piątka, w łazience się włączył kran.
Dobrze.
Trzeba zrobić zdjęcie.
Ej, w ogóle dodało parę rzeczy twoich, Wojtek, bo jest ta lepsza R M F ku, nie R M F ku, docy.
Niemożliwe, bo ja nie mam.
A ja też nie mam tych y, dobrych.
Ja nie dodawałem tego.
Może moje...
No co ty?
Czekajcie, próbuję z nim gadać.
Poczekaj, tylko postawię.
dwa osiem tutaj jest w łazience.
Już wychodzę.
Ja idę szukać przedmiotu.
Dobrze.
Tylko nie mam zielonego pojęcia, gdzie może być na tej mapie.
Jest radyjko.
O, dobrze.
No to mamy już dwa dowody.
Ultrawioletu nie będzie.
E, czyli mamy Spirit Boxa i M F K piątkę. Twins, Wraith albo Spirit.
I ghostu też.
jeden przecinek dwa.
Mogą być dotsy,
jeden sześć.
Writing albo Freezing.
Dobra, spieprzaj z tą wodą.
Dobra, biorę writinga. Ej, zdjęcie ten y, z lewu robiliście?
dwa, jeden, dwa.
Tak.
jeden, trzy. Zgasił mi światło, skubaniec.
O.
jeden. Wypieprzaj mi z tą wodą, ty, kuźwa, hydraulik.
Kurczę, ja nie wiem, gdzie na tej mapie są te przedmioty.
A w piwni nie ma tego?
Nie ma w piwnicy nic.
Cholera, zablokowany.
Nie wiem, gdzie tutaj były.
You who hunt
This place, in
To nie ta gra.
in the name of the
the name of the
I
Lord.
Lord, I command you.
command you to show up, coś tam, coś tam.
Show, show up.
Doji.
I command you to show up.
Czyli to jest Wraith.
W rej?
No jeżeli są dotsy, znaczy, no, dotsy.
Nara. Duch w pięć minut.
Ale gdzie tu może być przedmiot?
Serio?
E M F K, Docy i Spirit Box w rej.
Pozytywka jest w pierwszym pokoju.
O.
Tutaj pewnie.
Tu leży na... O! Chuchnął.
To co, idziemy na następną, czy robić zdjęcie docą na przykład?
Eee... Znaczy najlepiej to by było...
Nie!
Najlepiej to by było zdjęcie ducha i paraboliczne. To jest event.
Przecież to cię... Nie, to Tomek z pozytywką.
I po co te popisy?
<laughs> On chce zginąć.
A patrz, weź ją.
No.
A, wyłączyła się już.
Co to zamknę?
Wy jesteście normalni.
To co trzeba zrobić?
No jeszcze teoretycznie na parabolicznym można, ale ja bym proponował może faktycznie jechać i weźmy jeszcze jedną randomową mapę po prostu.
Na kolejną mapę. Tak. True.
Bo w sumie na te mapy mniejsze zawsze chodziliśmy, może się jakaś większa trafi.
Odjeżdżam.
Mhm. Macie Wraitha?
Dobrze. Tak.
Dobra.
Ja tak. Aga, sprawdź jeszcze raz.
Mam.
Are you sure?
Yes, yes, yes.
I może Aga, jak coś, to sprawdź te kamery, czy tam coś możesz zupgrade'ować, dodać.
No, zaraz zobaczę.
Wrejcik ładnie.
Ja też w sumie
Tę nową
Dolary.
zobaczę, czy...
zapalarkę.
Nie no, ja mam tu wszystko na maksa. Powybierane, ale nie mogło mi dodać, bo...
Um.
A może mi kupiło, bo mi trochę hajsu spadło, więc może jednak coś, coś jest chyba tu ode mnie.
No mówię ci, że ja nie miałam tego lepszego.
Który ty masz? Czyli to wszystko, co ja tutaj dałem, jest teraz moje. Dlaczego tak się dziwnie zrobiło?
A może z automatu ci kupiło?
Nie wiem, ale teraz wszystko jest moje.
A właśnie, musisz zabrać.
Wszystko jest moje. Dobra, to już niech będzie. Ja i tak mówię, ja sobie pewnie w wolnej chwili samemu pogram.
On i tak, Aga, da radę.
Dobra, ja już dałem ten, dajcie
<laughs>
On nie zginie.
ready.
Dobrze, ready?
I... O Boże.
O, fucking shit.
O Boże.
<laughs> No.
Wy tyfy. Czemu randomowe?
Wow.
A nie miało być tak, że druga randomowa jest zawsze mała?
No ale ta pierwsza była mała, więc...
Małe do małego daje małe, więc musi być małe i duże, żeby był bilans, rozumiesz?
Cleanse the area, uh, motion sensor, ghost event.
No tak.
Eee, korki są na górze koło tego medyka.
<laughs>
Przestań. Jezus, człowiek się skupić nie może. Co mam wziąć? To mam wziąć. Co wziąłem? To wziąłem.
Ja idę od razu korki włączyć, dobra?
Cze- czołówka, chodź. O, działa! Aga, weź sobie załóż, chodź.
No mam deklu.
Masz?
Tak.
A?
Sprawdźcie tutaj od razu, ja pójdę po korki, a wy sprawdźcie tutaj te pierwsze pokoje, czy nie ma przedmiotu, bo to jest ta duża mapa, więc...
Przedmiotu? Duża mapa?
Tak.
O, Kudzia.
O!
Na, we na wejściu.
To będzie się można zapytać, gdzie jest.
Zrobiła ja zdjęcie.
Mam się spytać, gdzie jest?
Jak chcesz.
A to poczekaj, to ja muszę zdjęcie zrobić.
Tylko żebyś dobrze odczytał, gdzie jest, bo...
Information, tak? Where are you? O.
Matko, jak się tu na górę wchodziło?
A, B, L, O, C, K, H.
Blok, powie ci. Blok C.
H, H, A, L, H.
Blok C hall.
Block hole?
W, A, Y, Way. Dobra, goodbye.
O!
Nie wiem.
Hallway.
Powiedz bye!
Na, dałem jej, ba- nie muszę mówić, bo ja mam napisane ten.
A, dobra.
Ja mam tych dla Gehirtlos.
Blok C hallway.
Ja pierniczę, idę po Pilsa.
Dobra. Włączyłem korki.
A where is the block, block C?
A nie...
Bloxy.
A nie powinno być ty?
<laughs>
A jeszcze mogli się zapytać, gdzie jest kość.
Mam się zapytać?
Nie, już nie ryzykujmy.
What is that? Block B. No, this is not block. We going there.
Mam czterdzieści dwa sanita.
A Bloxy to nie jest po prostu ten główny korytarz?
I don't know.
Na środku ten kwadratowy, ten space.
Tak mi się wydaje.
Powinno gdzieś pisać.
Bo tu wiem na pewno, że jest A i jest
Tam było B.
Z lewej strony jest A, z prawej jest B, więc środek będzie C.
Central Control Unit.
C. C.
A może upstairsik? Nie może być upstairsik?
Mi się wydaje, że ten C to jest ten główny, to może on jest tutaj na samym wejściu.
Chociaż na wandzie, na, na ścianie będzie pisać. Na wandzie.
Będzie.
<laughs> Takie fancie, kurwa.
Na wa. <laughs>
Poczekajcie, ja, ja wyjdę i ja zobaczę mapę tego więzienia w internecie.
A upstairsik co jest?
Prison map Phasmophobia.
Tu jest B.
Nothing.
No i czemu nie może dostać halo?
Mam jakieś library. Library. Library.
Library.
Library.
Library.
To kość jest w library?
Walter Hitta. No, skąd mam wiedzieć?
Skąd my mam wiedzieć, gdzie jest library?
Mm.
No tu gdzie byłem, to było library. A teraz jestem w...
Na pewno tam był blok C hallway?
Mówiłem wam po literze.
Tak, e, widziałam, że było C.
Ale wiecie co, ja tutaj na mapach jak patrzę, to tutaj nie ma bloku C.
No jak to?
No.
Ja chyba jestem w bloku C, właśnie to jest stołówka.
Tak patrzę.
Co tam robisz na górze?
Entrance inspection.
<laughs>
Main hallway, B, block B hallway, cafeteria, admin hallway,
O, kajdanki.
Hmm, idę!
<laughs>
office hallway.
I don't know. I am lost.
Słuchajcie, ja naprawdę patrzę te mapy i ja nie widzę tutaj.
No to podejdź do kurzy i spytaj się jeszcze raz.
Może było main hallway po prostu.
Może.
Bo widzę tylko A blok, B blok, library, central control.
Nie no, Tomek literował i było C. Blo Ty! A może C to było, że blok? B, L, O, C, K. Może to było, że...
No nie wiem.
To słuchajcie, nawet jeśli...
Ty mi powiedziałaś C, więc ja...
No dobra, ale jeżeli coś, to on musi być w którymś hallwayu w blokach, bo ja mówię, na mapach nie widzę C, więc no chyba musi być w którymś albo w A, albo w B.
Dobra, mam. Mam.
Masz gdzie?
A.
A, no jednak.
Gdzie? A?
A jest po prawo czy po lewo?
A.
Po lewo chyba.
Po lewo. cztery stopnie.
Ty, ale ty nie mówiłeś, że na przykład A, blok A.
Ja nie wiem, co mówiłem. Ja literowałem.
<laughs> Blok A?
No to wychodzi.
I tak właśnie mówię, blok A B C?
<laughs> No bo ja tam widziałam C i mówię blok C, a to jednak blok A, a tam A nie było.
Czyli on jest tutaj w tym głównym, głównym. Dobra, to ja tu zostawiam to, termometr. A, ty masz Tomek pewnie, nie?
Dwa osiem.
Dobra, to ja idę po resztę fantów w takim razie.
I rośnie powoli jak moja wypłata.
<laughs>
Hmm. Nie wiem, dlaczego mamy trzynaście minut nagrania, a ja mam wrażenie, że dopiero zaczęliśmy, bo zaczynamy od dużej mapy.
A jo, no, no, no to prawda.
No nie, takie...
Mhm.
Aga, kajdanki!
A to widziałam, tu pełno jest kajdanków tej.
Chodź.
Tam ja też E M F-kę zostawiłem, więc...
Ale tu są przynajmniej Aga łóżka fajne, bo można przypiąć łatwo.
Jak coś możecie sprawdzić.
Wow. A wiesz, jak one są niewygodne?
Zaspałaś?
Możesz być na górze.
<laughs>
Wiesz z własnego doświadczenia,
jeden siedem.
Nie, nie spałam, nie.
Agnieszko?
Ale no jak? No przecież nie będą wygodne.
Ta, tak, Aga, Aga była, Aga była
Pewnie dlatego do Anglii uciekłaś.
<laughs> Ty,
karana za...
Dlatego do Anglii uciekła.
ale na...
<laughs>
<laughs> Bo ogólnie piętrowe łóżka takie te metalowe to są kurwa niewygodne.
Nie, że nie wygląda, tylko że skrzypią.
Tomek masz, Tomek masz najniższą sanity.
I to, i to. Niewygodne też.
dwa cztery. Co mam?
Mówię, ma... A, to tu masz najniższą sanity.
jeden sześć. jeden jeden. Czekaj, może spadnie, będzie min minus, minus.
Co mam?
Musi być zero przecinek.
Wiem, wiem.
Głos?
O ty chuj, o ty, panie.
To się zdecyduj.
Ale, ale.
<laughs>
Z wrażenia aż wyłączyłem tego. Termometra.
Przypominam, że masz najniższe sanity, nie?
Wiem. Gdyby ktoś był miły, przyniósłby mi pilsy, a nie.
Olaros. O, Cantaros.
Masz pilsy dla mnie?
Nie mam.
O, tak, no już, jasne.
Kolega. A ty, Aga? No wiesz ty co?
Nie mam.
Jeszcze ty, Brutusko?
Mam krzyż.
Tylko mnie. No co ci mam z krzyżem zrobić? Dobra, wiem co ci mogę zrobić, ale nie będę mówić. <laughs>
Boże.
Całuj nóżki, Jezuska.
Jezus.
Wow. jeden, cztery. To jest nasza... A nie, to nie jest nasza książka.
<laughs> Wojtek?
Nie, wiesz co, myślałem, że...
Od razu mi się przypomniał to D B D, co Wojtek chciał ściągnąć tego manekina.
<laughs> Tak. To było piękne.
A mi się to ostatnio pojawiło na TikToku. Mój TikTok mi się pojawił na TikToku, nie?
O, o to to.
Nie chcę nic mówić, ale Aga ma taką samą psychę jak ja.
Coś tu ruszył chyba gdzieś.
<laughs>
Wzorową.
Ej, czekaj, jak to postawić, żeby to... Co to było? Jest du duch?
To jest to hunt czy nie, Tomek?
E, Hunt!
No.
Ku, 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 ku. Mamy przeebane. No, no.
Aga w bathroom.
Ja umrę.
Ale szybkie.
No umarłem.
Wojtek, jakim cudem?
No, był szybszy trochę ode mnie, ale on nie był jakoś mega szybki. Tylko że mi się stamina po prostu pokończyła.
Ah, my godness.
Ale on musi być, on, jego punkt respienia musi być gdzieś tam dalej, bo on trochę szybko zbyt do nas, znaczy aż tak szybko do nas nie doszedł.
Dobieg.
Więc on musi być gdzieś tam chyba z tyłu, nie z przodu.
Gdzie wyłażasz?
No musieliś zażreć tapsa.
To idź.
A, ja ostatnio tylko umieram w tej grze, nic więcej.
<laughs>
Czuj się jak ja w D B D.
<laughs> Ale kamera tam jest postawiona, właściwie większość rzeczy jest postawiona.
O!
Znaczy docy albo użymy.
Skręciło ci kark, ale trzymasz jeszcze dłoń w górę.
Tak, Aga, zmie- o Jezu, Sanity to w ogóle u was jest tragedia.
Dopiero to wziąłem tapsa.
Ucie, panie.
No to jak wziąłeś tapsak, masz trzydzieści sanity.
Nie, trzydzieści miałem jak, jak brałem.
Nie, masz trzydzieści sanity.
Kurwa!
<laughs>
Chyba hunt.
Ja, wiesz, gdzie on się respi, po mnie. On się w tych kratach pieprzonych. To dziecko było! Smarkacz bąbli jechany.
<laughs> Jezus.
Na samych tych kratach, Aga.
A czemu, czemu ja nie mogę przełączać? Co tu się?
A między kim chcesz przełączyć, jak nie żyje?
No.
No myszką musisz przełączać.
Patrz, nie mogę. Tu?
Użyj myszki.
Tu?
To ja nie wiem, coś się chyba...
Ej, wywali mnie? Coś zgrane.
Nie wiem.
No nie mogę.
Chyba że tam się jakaś kamera zawiesiła albo coś. Ale słuchajcie, no my nie mamy żadnego dowodu.
Hmm. A Tomek nie żyje?
No przecież mówił, że umarł.
No nie, nie żyje.
A ja wzięłam dwa tapsy. Halo?
Ucieka nam strasznie psychika. Więc jest na pewno freezing.
Mm.
Będzie na pewno, bo już było tam jeden przecinek coś tam.
Ej, myszkę trzeba kliknąć?
Tak.
Tak, trzeba za każdym razem.
No i się nie da. Czemu mi kamera nie przeskakuje?
Przełączać kamerę? Nie wiem.
A co, masz czarny ekran?
Nie, zawiesiło się na twojej kamerze chyba.
Nie, kamera się nie zmienia.
No to może jakiś bug.
Albo na tej kamerze w środku.
No, nie mogę, a nie wiem, lewym klikam, prawym klikam.
Dobra, dobra, nie dziób tego dziubaku.
E.
Nie, to tu nic nie zmienisz. Dobra, ja, czyli mówisz, że teoretycznie zaznaczamy
Eee, ja bym obstawił ten freezing.
freezing, tak? No to ale to i tak mamy mnóstwo duchów do wyboru.
No bo już tam dochodziło poniżej jeden. No i dobra, i teraz zastanawiam się, przy którym bardzo leci przy demonie.
Ja powiem tak.
Demon.
Ja, to nie będzie demon, Tomek. Demon już by nas dawno za, zaatakował dużo, dużo wcześniej.
Ale demo, przy demonie leci strasznie psycha.
Ale ta psycha, Tomek, aż tak bardzo szybko nie spadała.
Oj, bardzo leciała.
Poczekajcie.
Nie, nie, nie.
Do, do, do.
Tam jest w ogóle, ja tam zostawiłem, ja tam pójdę jako duch.
Ale mamy dużo tych...
Mam nadzieję, że tam będzie jakieś światło. Bo ja tam zostawiłem książkę.
Ale bez kitu mi się za, zacięło na tej kamerze
Zostaw ją.
No to nie wiem, no to tylko, tylko fakt, faktem, no właśnie to kamera by nam dwa dowody dała bezpieczną Agą.
Night Vision. Nic się nie da zrobić. Ej, poczekajcie, a jak może zaniosę nową?
Nie wiem.
O! Zmienił się obraz, Aga.
O! O, o, o odbagowało.
Się może coś odbaczyło.
Odbagowało, odbagowało.
O.
Jaka to była kamera? piętnasta?
Chyba tak.
Ja nic nie widzę na tych kamerach.
Ja nie wiem, gdzie ja tą książkę pos-, ja jej nie widzę, tutaj jest za ciemno. Ale wiecie, co wam
czternasta?
O!
powiem?
Orzeł, orzeł, orzeł.
Ale wiecie, co wam powiem? Wydaje mi się, że książka jest przewrócona.
Tak?
Tak. Tak mi się wydaje. Nie jestem pewny.
Czyli jak Ghostwriting by odrzucić, to jest Yurei Hantu Onryo.
Nie wiem. Bo nie,
I pamiętajcie,
Onryo.
nie wiem, czy to jest książka.
że jest orzeł.
Już dałem orełka.
To jest nasza książka?
<laughs> Które pytanie, czy to nasza książka.
Czekajcie, ja idę, idę, idę pomóc.
Nie, bo ja nie widzę. Jest tak ciemno. Mogę to rozjaśnić bardziej? Nie, mam na maksa. Ale może to są docy? Nie wiem, czy to jest... Może tu leży książka?
Ta kamera jest strasznie daleko. Ej, czekajcie, ile mam mózgu? Trochę mam. Ja bym zaniosła kamerę jeszcze jedną.
Ja mózgu trochę mam.
Yy, bo ta kamera jest strasznie daleko od doców.
Czekaj, Wojtek. Mijam twoje zwłoki. Mijam swoje zwłoki.
Nie, wiecie co? To jest chyba...
I zobaczę, czy jest napisane.
Albo nie.
Najwyżej zginę. Trudno. Czasem musi być tak, że wszyscy giną.
Gdzie? Gdzie masz tę książkę?
No właśnie nie wiem, czy to jest ta tutaj, czy to jest tu, tu, tu leży książka.
Tu jest, to jest nasz zeszyt.
Ale to jest...
I du- nasz.
Jak ty to widzisz? Ja tu...
To jest nasz i długopis leży normalnie, nie jest wyrzucony.
Ja tu nic nie widzę, a mam na maksa jasność. Ja nie widzę tutaj.
A tu jest krzyż. Widzisz krzyża? Tu koło mnie.
A czekaj, teraz coś widzę. Nie, tu krzyża też nie widzę.
Czekajcie, najwyżej umrę.
Nie, dobra, Aga, nie, nie, nie. Poczekaj.
Nie?
Nie, no bo to szkoda itemów.
No weź!
Ale książka może być, bo on nie rzucił książką.
No to mam patrzeć, czy nie?
Na co? Na książkę?
No nie wiem, no jak chcesz, jak już tu jesteś, to... Tylko że mamy w takim razie, co mamy? Orby, tak?
Orzeły
Tylko orby.
Czy docy?
i... Orzeły.
Czyli orby.
Tak, były, fizjowały.
Docy. Tak, orby, nie docy.
A macie gdzieś tutaj ten? Macie tu gdzieś yy, ultrafiolet?
No to słuchajcie, orby i freezing, jeżeli jest, to jest Revenant, Yurei, Hantu albo Onryo.
E, przy moich zwłokach.
A tu leży.
Chodź, jakąś temperaturkę sprawdź.
Czekajcie. Poczekaj, poczekaj, idę, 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 bo się stresuję już.
E, poczekaj, poczekaj.
<laughs> No poczekaj.
E, poczekaj.
No nie ma wpis duchy.
Dobra, to jest, to nie, to jest ten, jak się nazywa? E, gdzie, gdzie?
Masz term- termometr na wejściu jest.
Nie ma wpis duchy? Nie ma, nie ma, nie ma.
Sprawdź temperaturę.
Temperatura.
Dwa.
To nie będzie freezingu. Chyba.
Jeden.
O widzisz, do jedynki dochodzi. To jest takie...
Dwa.
Nie wiadomo...
Jeden, jeden był.
A korki są jeszcze włączone?
Nie wiem.
Chyba. Nie wiem.
Aga...
E, poczekaj, idę po tą...
Aga... No.
Ja nie wiem, gdzie tu się zapala. Idę po tą
Ja wiem,
Na samej
ultrawiolet.
cofnij.
górze.
Nie, tutaj po boku, tutaj w tym, Wojtek, tu gdzie jestem.
A, o to ci chodzi.
A nie to.
Bo tam się zapala.
Myślałem, że jego korki chodzi.
Dobra, dobra.
Light control.
Powiem szczerze, że ciężka sprawa.
Ale nawet przy korkach tak niskich temperatur nie ma w budynkach, więc
Gdzie to mogą ułapowanie być?
na każdych możliwych drzwiach. Najlepiej to solą wysypać, ale
Na celach.
Chciałam.
idzie, jest hunt.
To!
Tak.
Bie ale biegnie szybko.
Ty ucieknie.
Złapie mnie! Nie ucieknę! A!
Nie, ona zawróciła.
Tak, dobra, Aga ucieknie. Trzeba odjeżdżać, postacimy wszystkie rzeczy.
Uciekniesz.
A ja nic nie dałem.
Jest hunt?
Tak, jest hunt. Pilnuj drzwi.
Hmm. Revenant Yurei Hantu Onryo. A nie, freezingu nie będzie, tak?
No.
Ultrawioletu też nie widziałam nigdzie, ale może gdzie łapał tam dalej. Jest dalej hunt?
Ja nie wiem, nie powiem ci. To writing też bym wykluczył. To jest Banshee, Yokai, Raiju, Obake. Dots ewentualnie można jeszcze chwilę postać, ale nie wiem, czy jest sens.
E, mogę wychodzić czy nie?
Tak, jak możesz wyjść.
Nie wiem, czy jest hunt. A, czekaj, mogę w aucie zobaczyć.
Ona nie, ona nie idzie. Ona jest dalej u siebie, więc...
Koniec huntu.
Jezus Mariusz.
Hmm.
Hunta, nie huntu.
Ej, ja w ogóle nie słyszałam, że ona odpaliła hunta tej.
Bo ona po chwili, bo ona jakoś tam mówię, z, z dalekiego kurde kawałka tej
A Taj?
taje.
Banshee to by mnie kilim od razu. Boże.
Ale właśnie ten duch był...
No!
No jest hunt. A Tomek nic nie mówi.
Bo byłem w książce. Jest hunt.
Banshee, Yokai, Raiju.
Musy duchy nie mogą kamery zmienić do pana jasnego.
Wiecie, jak się skończy.
Okej, patrzę na tablicę.
Hmm. Banshee, Yokai. When interact with the environment, Obake will rarely leave a trace. Dobra, to powiedzmy, że wykluczamy też ultrawiolet, tak?
Um,
To teoretycznie zostają dwa, Yokai i Raiju.
no nie widziałam. Nie wiem. Mogę już?
Teraz. Prawie kiedy się odezwałeś, hunt skończył.
O.
A tu jest talking near a yokai will anger it. Increase when hunting yokai only hear voice close to it.
Powiem wam szczerze, że
Aga, talk with me.
<laughs> Talk with me.
bardzo ciężko tu będzie cokolwiek zrobić.
Ah.
Moim zdaniem nie ma absolutnie sensu ryzykować, bo to szkoda tracić pieniądze.
Nie, on, on za bardzo robi te y, hunty. Ja już w ogóle nie mam tych tapsów w ogóle.
Dobra, to czekajcie. Mamy orby na pewno, tak?
No widziałam.
Tak.
Hmm.
Banshee na pewno nie.
No bo ona by mnie killim.
To wiecie co, czekajcie. Wykreślmy dotsy, bo teoretycznie ich nie było widać. Wyk...
O, rzuciła książką. Ty jak rzuca, ale to chyba nie nasza.
Możliwe, że nasza, bo ona leżała na kamerze blisko. Było widać ją na pewno.
Nie, leży ta jedna kamera na lewo. To taka gruba książka, to chyba yy, ta jego se przeczytał jakąś, nie wiem.
Ale dobra, to może zróbmy tak.
Balladę.
Ogarnijmy, że rzucił naszą książką. Nie będzie freezingu, są orby, więc to jest Banshee, Yokai, Raiju albo Obake. E M F K piątka na tym...
Cholera.
Jest, jest, słuchajcie, jest teoretycznie piątka.
To ja bym obsta-
<laughs>
To ja bym dawał Obakę.
Jest teoretycznie piątka.
Ja daję Raju.
Raju to było chyba z elektrycznością.
Tak?
Ja daję Jobakę, bo sprawdziłem, przy jakich odpowiedziach się powtarza Banshee, bo Banshee przeważnie idzie tylko za jedną osobą.
No.
A ona nie szła za jedną osobą.
Ultrafiolet to by było na to.
Ale jak nie szła za jedną osobą?
I Banshee... Yy...
No Banshee jest u, Banshee się jak się upnie jednej osoby, to się jej upnie i za nią tylko chodzi. A nie wiemy, czy jak poszła, bo nie zwróciliśmy uwagi. Nie wiem, ja daję tego. Ja daję Raju.
Ja Jobaka.
No wiecie co? Chamice.
<laughs> Ty się, Aga, zdecyduj.
No i co teraz? Ej, a to czekaj, czekaj, czekajcie. Na Raju co było?
Czy też nie wiadomo, czy to będzie w ogóle to, bo
No właśnie.
Te.
to jest bardzo ciężko.
A tu ghost, nie, docy by były.
Chociaż <clears throat> ja mam wrażenie, że on, jak cię Aga nie widział, to on bardzo szybki był. Tylko nie pamiętam, który to był duch, co tak gonił dziwnie, że jeżeli jest daleko, to szybko biegnie.
No i dupa, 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 dupa. To czekajcie, doców ja też tam nie widziała. Który nie miał doców?
O, a Jinn will travel E M F pięć ultraviolet freezing. Aha, ale są do... to nie, to odpada Jinn.
Dobra, to bierę tego drugiego.
Dobra, ja mam Raju.
Dobra, już do wora biermy.
Co wziąłeś, Aga?
Zobaczymy.
Odjeżdżam? Odjeżdżam?
Tak.
Tak.
To drugie, to co nie ma ten yy, doców. Klikam.
Jobaka?
Chyba jo. Pewnie i tak się mylimy. Ktoś może trafi, może nie.
No bo ja wziąłem Jobakę.
Ja Raju wziąłem.
Jobaka.
A to jest Obakę.
O!
Jobaka.
W T F! Kurwa.
Wow, zrobiłem siedemnaście i siedemnaście expa. Majątek, kurde.
Ja sto osiemdziesiąt.
To jest kurwa.
Wow.
Ale to był dziwny traf w tej.
Trudny ten drugi mecz bardzo.
Mam, zdobyłem setny kontrakt.
No.
Ładnie.
O M G.
No dobra, ale słuchajcie, za dzisiaj wam dziękujemy. Słyszymy się oczywiście pewnie w kolejnych odcinkach. Byli ze mną Agnieszka.
Dom.
Był też Tomek.
Byłem!
Także do następnego, cześć i pa
Pa, pa.
Pa, pa!
pa!